Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. W pierwszych słowach mego listu bardzo dziękuję za wczorajszy udział na live'ie i od razu też sprawy techniczne związane z książką, ponieważ ten pierwszy rzut został już wyprzedany. Będzie oczywiście dodruk kolejnych książek. Planowane jest drukowanie 4000 egzemplarzy. Ja powiem Państwu szczerze, że tak jak porozmawiałem z księgarzami, tak jestem w ciężkim szoku, że moja książka znalazła tak wielkie zainteresowanie. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że będzie się dobrze czytała. A propos autografów, to w poniedziałek 15 grudnia jest zaplanowane podpisywanie książek, kiedy książki już będą w firmie kurierskiej. Tam będzie przygotowane miejsce, gdzie będę mógł je podpisywać. Obiecuję, że podpiszę nie mniej niż 2000 książek. Podpiszę tyle, ile dam rady, ile po prostu tak wystarczy mi sił na to, ale podkreślam, nie mniej niż 2000. Jeszcze się zastanawiam, czy nie zacząć ich numerować, bo to będzie dosyć ciekawa sytuacja, kto dostanie książkę z numerem 1. I też przy okazji będzie wiadomo, ile łącznie książek podpisałem, bo podejrzewam, że przy takiej ilości to gdzieś mogę się już pogubić. No, przejdźmy teraz do meritum. Jak już Państwo wiecie, Zbigniew Ziobro został przegoniony z Budapesztu. Jest w tej chwili w Brukseli, czym się pochwalił, że będzie stamtąd walczyć. Mówiłem Państwu, że planuje ucieczkę z Budapesztu, bo po pierwsze, że był tam w złotej klatce, czyli nie mógł się zbytnio poruszać, nie mógł wyjechać poza Budapeszt. Służby specjalne Orbana go po prostu pilnowały. Pilnowali go, bo też nie szukali kłopotów, a pamiętajcie Państwo, że sytuacja finansowa, ekonomiczna Węgier jest tragiczna. To, co dostali od Unii, to ukradli, czyli Orban i jego ekipa. Nie zostało im praktycznie nic. Zaczęto się domagać inwestycji, zaczęto się Orbana dopytywać, gdzie są pieniądze z Unii. Znaczy ludzie wiedzą, gdzie są pieniądze z Unii, ale coraz większa bieda jest na Węgrzech i no, zaczynają się nawet jego wyborcy buntować. To wiecie, nie ma żadnych inwestycji, tak? Nie ma pieniędzy na rynku. Tak jak u nas tego pieniądza na rynku w tej chwili jest bardzo dużo, tak? Mówimy o miliardach euro, które w tej chwili są wpompowywane w rynek. Zresztą gdzie się nie obejrzycie, to wszędzie są inwestycje. Czy drogowe, infrastrukturalne, tak? Jakaś kubaturówka, budowane są nowe budynki też. Ten pieniądz zaczyna krążyć po tym rynku. To jest prawdziwy pieniądz, to nie jest pieniądz dodrukowany, to nie jest pusty pieniądz drukarza Glapińskiego, tylko faktycznie to są pieniądze, które można powiedzieć, rozkręciły polską gospodarkę, dlatego też staliśmy się 20. gospodarką świata i zostaniemy zaproszeni, czy już zostaliśmy zaproszeni do udziału w G20. Wchodzimy na miejsce Republiki Południowej Afryki. Będziemy uczestniczyć w szczycie najbardziej rozwiniętych gospodarczo państw. No, czy to jest mało? No, mili państwo, tak, zapisu gdzieś byliśmy na szarym końcu, byliśmy, nie wiem, jakimś piątym kołem uwozu. Dzisiaj Polska, możemy być z tego dumni, dzięki Donaldowi Tuskowi i jego ekipie jest 20. gospodarką świata. To naprawdę to trzeba docenić. No ale jeszcze pozostaje kwestia rozliczeń, bo Donald Tusk upaja się sukcesem, bardzo słusznie, gospodarczym, ale mamy problem społeczny, czyli rozliczenia PiSu, rozliczenia gangu PiSu. Wiecie, że Waldemar Żurek ostro się wziął do pracy. No ale wracając do Zbigniewa Ziobry. To jest to, co Państwu mówiłem, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie temu, mówiąc o tym, że nie będzie żadnego azylu dla Ziobry. No, mam swoje źródła i one jakby mi to potwierdzały, że on azylu nie dostanie z wielu względów. Też z tego powodu, że gdyby zaczął znowu iść w narrację azyl, udzieli schronienia poszukiwanemu przestępcy, 26 poważnych zarzutów kryminalnych, to zobaczyłby pieniądze jak świnia niebo. A tak ma jeszcze jakąś szansę, że może część pieniędzy by wróciła. No bo jeszcze musi oddać Romanowskiego. To będzie też jeden z warunków, że ma wydać Romanowskiego. Romanowski, ponieważ za nim jest europejski nakaz aresztowania, w zasadzie, jeżeli tylko wyściubi nos poza Budapeszt, znaczy poza Węgry, to momentalnie zostanie zatrzymany w każdym europejskim kraju. Zbigniew Ziobro jeszcze, za Zbigniewem Ziobro nie wystawiono europejskiego nakazu aresztowania, choć prokuratura chce go zatrzymać i wydała taką decyzję o zatrzymaniu Ziobry, by go doprowadzić do prokuratury i tam przedstawić mu zarzuty, a decyzję o sankcji aresztowej będzie podejmować rzecz jasna sąd. Tylko że kiedy ja im tłumaczyłem, wyjaśniałem publicznie, przecież mnie słuchają, powinni, nie wiem, wziąć to pod uwagę, zastanowić się trochę głębiej tak w swoich planach, że Ziobro ucieknie z Budapesztu. Tylko było kilka wersji, tak? Jedna była taka, że zrobi to jakby po cichu. On zdecydował się zrobić to bardzo głośno i od razu pokazać, że jest w Brukseli. Dlaczego to zaraz powiem, bo to jest, powiedzmy, konstrukcja pewnego planu, który oni w tej chwili przyjmują. Mogli też się do tego przygotować, ewentualnie no, też uczulić sąd, że w sytuacji, w której następuje zmiana okoliczności i w przypadku, gdyby Ziobro nagle pojawił się w którymś z praworządnych europejskich krajów, a takim jest Belgia, to sąd powinien rozpoznać sprawę w kontekście wydania za nim europejskiego nakazu aresztowania, po to, żeby go zatrzymać i chociażby przywieźć do Polski, by mu tu przedstawić te zarzuty, odebrać od niego wyjaśnienia, ewentualnie odnotować, że odmawia składania wyjaśnień, a sąd mógłby przenieść tę rozprawę aresztową z 22 grudnia od razu na czas, kiedy Ziobro by został doprowadzony do prokuratury i mógłby spędzić kolejne 48 czy 72 godziny na przysłowiowym dołku. Czy tych akt jest aż tak dużo? Z tego, co udało mi się ustalić, to opis wszystkich czynów i załączenie, można powiedzieć, takie syntetyczne dokumentów jest wystarczające dla sądu, by mógł ocenić, jak bardzo poważne zarzuty, jak bardzo poważne podejrzenia są kierowane wobec Ziobry. Tego jest całkiem sporo, też do tego dochodzą dowody z innych spraw, też i zeznania już skazanych osób w aferze, szerokiej aferze, bo to jest wielopoziomowa afera na wielu płaszczyznach dotycząca Funduszu Sprawiedliwości. I tutaj sąd mógłby się szybciej zebrać, czy też podjąć decyzję szybciej. No ale teraz Ziobro jest w Belgii, jest w Brukseli. Ja rozumiem, chce, nie wiem, pożegnać się z dziećmi, spędzić ten ostatni czas z dziećmi, bo tam uczęszczają do szkół, więc ta rozłąka z tatą zrozumiała, on się boi, że może przez kolejne 25 lat dzieci już nie zobaczyć, chyba że na widzeniu. Ale to jeszcze minie wiele miesięcy, bo kto wie, jaka będzie sytuacja, czy tylko 3 miesiące aresztu, czy może ten areszt będzie przedłużany. Tak czy owak Ziobro będzie chciał się bronić. I teraz, proszę Państwa, cofnijmy się do lipca 2024 roku, dobrze mówię? Wtedy, kiedy uciekał, jeszcze zanim uciekł na Węgry Romanowski, to można powiedzieć na chwilę przed rozprawą, dosłownie 3 dni. To zawsze jest tak, że w czwartek, piątek coś się wydarza, a w poniedziałek jest rozprawa aresztowa. Tak było w przypadku Romanowskiego. Pamiętacie, on uciekł, a wcześniej była akcja pod tytułem jego drugi immunitet w Radzie Europy. I o tym drugim immunitecie rzekomo Bodnar i Korneluk nie wiedzieli. W to się włączył też Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości. Jak sobie Państwo przypomnicie, tam się pojawiły, można powiedzieć, ad hoc dwie opinie prawne, że tam nie ma żadnego immunitetu, że on się nie rozciąga na Polskę, że to dotyczy tylko czynności, kiedy się pełni te obowiązki członka tej Rady tam Europy i tak dalej, i tak dalej. Ale pierwszą osobą, która wywołała temat drugiego immunitetu, była, tu pominę nazwisko celowo, adwokatka warszawska związana z środowiskami skrajnej lewicy, zresztą broniąca niektórych aktywistów takich ulicznych lewicowych, która bardzo mocno w to weszła, że tu prawa człowieka Romanowskiego, podchwycił to znany adwokat Bartosz Lewandowski. Ta pani adwokatka twierdziła, bo zapytałem się publicznie, natychmiast po tym pytaniu mnie zablokowała, czy kontaktowała się w tej sprawie z mecenasem Lewandowskim, czy może była to ich wspólna akcja, czy przekazała mu swoje uwagi. No, koniec końców jest prezentowana jako specjalistka od praw człowieka. Jej wtóruje też w mediach społecznościowych prokuratorka. Prokuratorka, która zajmowała się między innymi postępowaniami dyscyplinarnymi wobec prokurator Ewy Wrzosek, która ostatnio nawet taki wpis popełniła, że tę adwokatkę powinno się zapraszać jako gościnie, nie gościnie, gościnie, do wszystkich mediów, bo ona wszystko wie o prawach człowieka. Tak, to jest taka grupa warszawska, kojarzona też między innymi z Bodnarem, bo to właśnie za czasów Bodnaru ta pani prokuratorka bardzo szybko awansowała i pamiętam, jakie kąśliwe uwagi kierowała właśnie w kierunku pani radcy generalnego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego dzisiaj. No, ta pani musi czuć pewien dyskomfort ze względu na awans pani prokurator Wrzosek. Ale jak zacząłem łączyć kropki, tak, czyli ta pani adwokatka od praw człowieka, potem się pojawia Lewandowski, potem jest ta cała afera z sądem, gdzie pojawia się list tego przewodniczącego Rady Europy, na podstawie którego sąd nie wyraża zgody na areszt dla Romanowskiego. Potem są kolejne dowody i już jest kolejna sprawa aresztowa. Pamiętacie, on ucieka. Ucieka, bo ktoś mu powiedział, że będzie konwój policyjny, czyli wiadomo, że będzie zatrzymanie. Dokładnie taka sama sytuacja ma miejsce teraz, kiedy sąd, który ma obradować 22 grudnia, też wysłał pismo, pytanie, jak to pismo trafiło do pisowskich szczujni, w którym z ostrożności procesowej prosi o asystę policji. Zobaczcie, znowu tak, to samo źródło pozyskuje, czy też wysyła, to źródło wysyła informacje do pisowskich szczujni. Za pierwszym razem, chodzi o Romanowskiego, tym źródłem, skąd wyszła ta informacja o tym zamówionym policyjnym konwoju, to było radio RMF FM.
Teraz była to Republika i Niezależna, czyli wszystko to, co jest zgromadzone wokół Sakiewicza, czy raczej krypto-Sakiewicza, bo teraz nie wiem, czy Państwo wiecie, ale mamy kryptokonfederację, krypto-Sakiewicza, krypto-Karola, czy krypto-Batyra, króla kryptowalut, mamy handel kryptowalutami, opłacanie kryptowalutami, już nie takich kryptosabotażystów i rosyjskich dywersantów. Także kiedy oglądacie Państwo ten materiał, to trwa posiedzenie, tajne posiedzenie Sejmu. Dzisiaj widziałem zdjęcia, jak służby specjalne zabezpieczały w nocy Sejm właśnie przed ingerencją z zewnątrz. To będzie całkiem ciekawe. Znaczy, nagrywam to chwilę przed 10, więc przed 9, więc będzie to bardzo ciekawe posiedzenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może będzie okazja o tym porozmawiać po 14. Wracając do Zbigniewa Ziobry. I teraz przechodzimy do klubu. Przepraszam, że się rozględziłem trochę, ale to muszę Państwu to w sposób naświetlić. W Budapeszcie, który jest pod ostrzałem Komisji Europejskiej, gdzie Orban nie ma pieniędzy fizycznie, skończyła się kasa, tak? Tylko płacą kary, kolejne kary, są naliczane. Już im zabrali wszystko, co było do zabrania, zabiorą jeszcze więcej. Próbuje się przed wyborami ratować, bo nawet na kampanię mu nie wystarczy. Znaczy, no ma kasę, tak? No tylko wiecie, to jak opozycja patrzy na ręce, a wiecie, kiedy się zmienia władza, to nagle te służby, które wiernie służyły Orbanowi, mówią, wiesz co, Wiktor, fajnie było, razem się bawiliśmy, ale przegrywasz, tak? Ty sobie gdzieś wyjedziesz do Stanów, uciekniesz na Białoruś albo do Putina, a my tu zostaniemy. I to na nas się będą wyżywać za to, że pracowaliśmy z tobą. Więc wiesz co, my się musimy też do tego przygotować, nie licz na nas. Mówimy ci uczciwie, tak? Radź sobie. Nie licz na nas, że coś będziemy skręcać, kogoś zatrzymamy, damy komuś azyl, a potem to jak się zmieni władza, ciebie już tu nie będzie, to nas powsadzają do więzienia zamiast ciebie. To wiesz co, to my dziękujemy. Tak? Daliśmy ci zarobić, trudno, pewnie za to będziemy musieli odpowiedzieć. Więc Ziobro w takiej sytuacji wyjechał do Brukseli. I co dalej? Proszę Państwa, Belgia jako kraj członkowski Unii Europejskiej ma swój system prawny. No i tu wchodzą specjaliści od praw człowieka. Czyli to jest ta ekipa, nazwijmy to takiej kawiorowej lewicy w Parlamencie Europejskim i okolicach, czyli wszyscy ci, którzy tak bardzo walczą o te prawa człowieka, wznoszą się ponad podziały, Tam są ludzie, z którymi Bodnar jest bardzo zaprzyjaźniony. I wyobraźcie sobie, że z moich informacji wynika, że żona Ziobry do tych ludzi dotarła, że mężowi chcą zrobić krzywdę, że on jest ciężko chory, że on jest ledwo żywy, że przecież, no sami państwo zresztą widzieliście pewnie wczoraj, jak jest schorowany, jak ledwo stał na lotnisku w Brukseli, jak łamał mu się głos, jak ten plecak, co miał na plecach, przeważał go do tyłu i mało się nie przewrócił. Tak zupełnie na marginesie powiem wam, że jak ja widzę mężczyznę w garniturze z plecaczkiem na plecach, to aż mną trzęsie. To tak strasznie mnie to razi, ale to jest kwestia pewnej jakiejś estetyki. Albo na przykład do garnituru szytego na miarę, nie wiem, wyjątkowo na przykład z kaszmiru zakłada ktoś sportowe buty, tak jak pan Robert Lewandowski. Strasznie mnie to razi. Tak, to jest, aż mnie wzdryga, nie wiem, garnitur szyty na miarę Loro Piana i do tego sportowe buty. Jakiś, no już zostawię. Wniosek o ochronę, o azyl polityczny, drama. No i to włączają się ludzie, którzy zajmują się prawami człowieka. Pamiętacie Państwo, że też rosyjskie służby bardzo są aktywne w finansowaniu różnych takich organizacji, które kiedyś nawet się dobrze kojarzyły, tak zwanych organizacji pozarządowych, społecznych, humanitarnych. Mamy sytuację infiltracji na przykład Hamasu, różnych organizacji charytatywnych. Mamy tak związki organizacji pozarządowych z rosyjskimi służbami, które na przykład, szczególnie te po lewej stronie, tak? Czyli mamy skrajnie lewicowe, takie, co walczą o prawa człowieka. Jakoś nie pamiętam, żeby te panie adwokatki od praw człowieka tak bardzo walczyły o Tomka Szwejgierta, czy nie wiem, czy o mnie, czy Janka Pińskiego, czy o nas wszystkich, którzy byliśmy nękani, wyzywani, czy jesteśmy wyzywani, jakoś jest zupełnie odwrotnie. Tak? Plus do tego jeszcze pojawiają się pisowscy adwokaci, przynajmniej na razie jeszcze oni są pisowscy, bo podejrzewam, że też ich kariery, jak już nie będzie pisowców, to raczej no do tego, dobra, zostawmy, bo się rozględzę. Ziobro będzie chciał się ratować, pokazywać, że on tu jest politycznie ścigany, że on stanie w Belgii, w Parlamencie Europejskim nawet, będzie organizować konferencje, będzie rozdzierać szaty. To wszystko organizuje jego żona.
Tak, bo ona te swoje układy tam ma. Przekonuje różne organizacje, że jej mąż jest ciężko chory, że chcą go zatrzymać politycznie, że to jest wszystko zemsta polityczna, że to nie ma nic, wiecie, Belgowie tego nie wiedzą tak do końca, o co on jest oskarżany. To mniej więcej tak, gdyby się w Warszawie pojawił były minister sprawiedliwości Belgii, którego ściga belgijska prokuratura i powiedział, że chcą go zamknąć, bo chcą się na nim zemścić. Prawda? I tutaj Polska, praworządny kraj, procedury, sprawdzenie, udzielenie na przykład jakiegoś zabezpieczenia, nie, nie wydamy go wam, musimy to sprawdzić. Nawet jak jest europejski nakaz aresztowania, to pozwólcie, że tu został złożony wniosek, bo tu chodzi o czas. Jeżeli on złoży wniosek o azyl w Belgii, o ochronę, że chcą mu zrobić krzywdę, że go ścigają, że to są decyzje polityczne. Zanim sąd 22 grudnia rozpozna wniosek aresztowy, to jeżeli on by uzyskał takie sądowe zabezpieczenie, czy będzie wszczęte postępowanie w sprawie azylowej, ochrony prawnej, to rząd Belgii może powiedzieć, no okej, wydaliście europejski nakaz aresztowania, ale wcześniej był ten wniosek, który my musimy rozpoznać. To trochę trwa. Widzicie już, jak on gra na czas? I on użyje do tego tych ludzi, którzy przecież tak w dużym skrócie myślowym, których on przecież przez 20 lat nękał. Brzmi to absurdalnie. Może jeszcze Bodnar wystąpi w jego obronie, że są naruszane prawa człowieka i że te zarzuty wcale nie są aż takie może prawdziwe, bo pamiętacie, co mówił Kornelu? Jeszcze 2 miesiące temu, że nie ma żadnych dowodów przeciwko Zbigniewowi Ziobrze. Przyjrzyjcie się Państwo tej sytuacji. Więc jeżeli on wystąpi o taki azyl polityczny w Belgii, a 22 grudnia ma dopiero się odbyć posiedzenie sądu w Warszawie w sprawie aresztu, to on ma jeszcze trochę czasu, no 2 tygodnie, tak? Który? Piąty, dzisiaj tak, piąty dzień grudnia, czyli ma 17 dni, mocne 2 tygodnie. Dużo czasu, żeby coś złożyć, jak najbardziej. Co może zrobić Żurek jako prokurator generalny? No, prokurator, który jest referentem tego śledztwa, który prowadzi to śledztwo, czy też ten zespół śledczy numer 2, czyli prokurator Woźniak, którego musimy się spytać, dlaczego nie reagował na sygnały o tym, że Romanowski może uciec. Do tego tematu będziemy wracać cyklicznie, bo chyba nie wyobrażacie sobie, że zamieciemy to pod dywan. Czy na przykład złożyć wniosek do Sądu Warszawskiego, że ze względu na możliwość dalszej ucieczki Ziobry, tak? Bo z Belgii on może uciec do Francji, do Niemiec, do innego kraju, nawet w strefie Schengen, gdyby stracił, znaczy on straci paszport, to jednak może próbować uciec. To jest to, co mówiłem, tak? Że on ma plan ucieczki.
Bo Węgry odpadły definitywnie. Czekam, aż wydadzą Romanowskiego. To będzie dopiero cyrk. I teraz sąd mógłby się zebrać, nie wiem, dzisiaj, jutro, bo co stoi na przeszkodzie? Co za różnica, czy to jest 2 tygodnie wcześniej, 2 tygodnie później. Przecież sąd powinien działać w oparciu o nowe okoliczności. A nowe okoliczności są takie, że ścigany przez prokuraturę Zbigniew Ziobro jest na terenie państwa, które zrealizuje europejski nakaz aresztowania, który jest potrzebny do zatrzymania. Czyli nawet jak sąd by potrzebował tych kilku dni na zastanowienie się, to już powinien czytać akta, to teraz wyobraźcie sobie Państwo, że Ziobro na przykład sąd wydaje europejski nakaz aresztowania dzisiaj, Ziobro zostaje jutro zatrzymany w Belgii albo jeszcze dzisiaj, tam są procedury przewiezienia, zostaje przewieziony do Warszawy, nie wiem, mijają kolejne 3 dni, sąd się zbiera i podejmuje decyzję co do sankcji aresztowej. Nawet gdyby ta sankcja aresztowa miała trwać 2 tygodnie albo miesiąc, po to, żeby sąd mógł wrócić do tego tematu, tak, i zastanowić się, czy przedłużyć tę sankcję, bo istnieje realne zagrożenie, że Ziobro będzie uciekać. I on będzie uciekać, jeżeli w tej chwili minister Żurek, prokurator generalny, nic z tym nie zrobi. Jeżeli nic z tym nie zrobi prokurator Woźniak, szef zespołu numer 2 zespołu śledczego, który prowadzi śledztwo w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. To tyle, proszę Państwa, mojego komentarza do tej sytuacji. Przekazuję Wam to, co udało mi się ustalić, to, co wiem. Także kiedy usłyszycie coś o prawach człowieka, to wiedzcie, że ten temat właśnie ruszył. A my się widzimy dzisiaj o 14:00. Do zobaczenia.